Hejka, pokażę wam coś. Będziecie do tego potrzebować nożyczek, jednej kartki i później wam powiem. Ale na razie muszę przynieść te wszystkie rzeczy, które potrzebujemy. Dobra, mam to. Potrzebujemy kleju i trzech kartek no czterech białych. Chyba jak macie grube kartki, macie jedną grubą, to weźcie jedną grubą i bez kleju. Bo ja nie mam grubej kartki, więc potrzebuję trzech i gumkę receptulkę. Dobrze. Dobrze. Dla tych, co mają, dla tych, co mają grube kartki, teraz niech powtarzają za mną i później będziemy to robić, to co mam robić. Na razie grubą albo trzy kartki odkładamy na bok gdzieś. Z Dawidem jesteśmy. Jestem z Dawidem, więc kledes. Okej. I to gumkę, receptulkę i nożyczki tam gdzieś. I czas na I trzeba zużyć tą pojedynczą kartkę na pół. Sorki, bo mi się ustawił statyw. Tak, tak, złożyliśmy kartkę na pół. Mamy niby książkę. Nożyczki. I tniemy, każdy tnie nawet, ale tej pojedynczej. Każdy tnie i robi tak jak ja, nawet ci, którzy mają grubą. Dobrze, i tamtą okładamy. Okładamy. I robimy znowu to samo, patrzcie, znowu. Pół.
Znowu przecina na pół. Na pół, o. I znowu robimy do... A z takiego, żeby była taka, można znowu przeciąć. Można znowu przeciąć i zrobić jeszcze mniejszą. Teraz tą odkładamy na bok. Bierzemy tą. Tą i składamy. Nie tą, którą mamy, składamy. Składamy.
Tę piosenkę błagam, lecimy ratować ziemię, jesteśmy niepokonani.
I mamy. Mamy dwie. Tak. Bierzemy tę większą. Większą. Patrzcie, jest gites. Tniemy. Tniemy, tą odstawimy na bok. Dobra, i mamy kolejną. Nie powiem wam, co będziemy robić. Właśnie na sam koniec. Koniec odcinka. Mamy. Mamy. Mamy i nie wiem, co wam mówię, bo nie pamiętam, co zrobiłam na tym odcinku, to patrzcie. Mamy tak jakby, no, takiego kolego odstawiamy.
No i bierzemy nasze trzy, a może jedną grubą. Jak ktoś ma jedną grubą, to sobie to porysujcie sobie jakieś różne wzorki, ale takie same. Jasne? Dobra. To ci, którzy teraz mają trzy kartki, to robicie tak, żeby było równo. I klejecie dookoła jedną, przyklejacie, znowu klejecie i przyklejacie. Ja to zrobię poza kamerą, więc widzimy się, jak już to skończę. Dobra? O, tutaj Dawid. Dobra, już mi się udało zrobić tą grubą kartkę. Tak, ja chcę mieć śnieżynki. No, biorę niebieską kartkę, wy możecie sobie robić jakie wzorki chcecie. Chcecie i na całej tej kartce robię śnieżynki. Tak już wy możecie inaczej rysować. Hop, hop, hop. To znowu do was przyjdę, jak zrobię tą całą kartkę. Dobra, nie zrobiłam całej kartki, bo będziemy potrzebować tylko to. Teraz pamiętacie te karteczki, które robiliśmy? Ja muszę jeszcze trochę domalować. Patrzcie, jak mi to ładnie sprawy nie idzie. Hopa, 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 hopa. A może napiszcie w komentarzach, czy lubicie takim sposobem gwiazdki, czy może takim. Napiszcie, jakim sposobem lubicie. Czy lubicie takim sposobem śnieżynki, ale ja lubię takim sposobem i bium. Takim, bo właśnie teraz lubię tą kartkę, wy nie musieliście. Nie, jak skleiliście te, to róbcie od początku, bo nie mogę, ich nie kleimy. Tylko kleimy to. Hopa, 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 hopa. Jak macie grubą, to nic nie klejcie. Mamy. Teraz bierzemy nożyczki. Tak, i Nie minus, ale chcę dziurę robić. Dobra, to już pokażę wam, jak będzie przyklejony. Dobra, już mam to zrobione. To wypadł. Hopa, a z drugiej strony. No też zrobić takie. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. To skojarzyło mi się z tym. Możecie takie coś zrobić komuś na urodziny. Urodziny. I powiedzieć, jak mu to się robi. I jak mu się to nie spodoba, to może sobie wymienić. I polecić kanał, gdzie zrobiliście takie coś. Jak o tym wiedzieliście, to też nam możecie napisać w komentarzach. Wiedzieliście o takim czymś. Bum, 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 bum. Bum. Dobra, i tyle się zastanowicie, a ja chcę z tej strony. Dobra, i tyle zginać. I nie klejcie, to nie wam potrzebne, tylko pobierzecie gumkę receptulkę. Receptulkę. Receptulkę, jak skleiliście, to musicie gumkę receptulkę brać, ale tutaj chodzi, żeby wziąć tą gumkę receptulkę i zakleić. Tak, możecie pisać co chcecie, ale tutaj nie możecie, bo to jest, tutaj możecie na białych kartkach. Zostało nam takie coś.
Wypisać, co chcecie. Tak to wygląda. To, a w końcu ten efekt. No i wiecie co? My w następnym odcinku robimy coś innego. Albo po prostu będziemy robić coś innego niż to, co mam w planach. To buziaki, pa! Mua! Pa, pa!